Andrzej Adamiak, witam Państwa. Dziś znów nie w studio Kętrzyńskiej Telewizji Kablowej, tym razem na stadionie Granicy przy ulicy Bydgoskiej. Ze mną jest pan Mariusz Niedziółka, nowy trener Kętrzyńskiego Klubu. Witam serdecznie.
Witam również.
Panie trenerze, w poprzedniej rundzie Mrągowia Mrągowo, teraz Granica Kętrzyn. Skąd taka zmiana?
<laughs> No, parę przyczyn było. Nowe wyzwanie. Chciałem tutaj pomóc prezesowi, który się do mnie zwrócił. Troszeczkę bliżej do domu. Też ma to znaczenie, bo teraz jakieś tam problemy komunikacyjne duże są na trasie Węgorzewo-Kętrzyn, więc ten czas, który mi zabierał podróż do Mrągowa, się wydłużył. No myślę, że jeszcze jest parę przyczyn. Lubię wyzwania, lubię, jak przychodzą ludzie, się interesują sportem. Myślę, że w Kętrzynie to może być spełnione.
W Kętrzynie wyzwania i pewnie czekają. Podstawowy cel to utrzymanie w trzeciej lidze?
<laughs> No tak ciężko powiedzieć, bo w tej chwili jesteśmy na etapie kompletowania kadry i część zawodników odchodzi albo chce odchodzić, no i tak naprawdę ta kadra nie jest jeszcze złożona i musimy, to jest właściwie to prezes musi pracować mocno nad tym, żeby tą drużynę wzmocnić.
Pan Granicę znał już wcześniej jako rywali. Dużo pan wiedział o tym zespole, przychodząc do niego?
No dużo, no tyle o ile się o rywalu wie, no znało się podstawowych zawodników, co potrafią. Spotykaliśmy się w sparingach niejednokrotnie, jeszcze jak prowadziłem Węgorię, tutaj chłopcy grają od wielu lat w klubie, więc no nie są anonimowi. Wiadomo, kto był tutaj najmocniejszą stroną Granicy, więc no sporo wiedziałem, ale aczkolwiek wiadomo, że trzeba się w treningu poznać, zwrócić uwagę na pewne szczegóły. To są zupełnie inne rzeczy niż jak się obserwuje zawodników jako rywali.
No właśnie, trochę już pan pracuje z zespołem. Jak pozytywne wrażenia?
No pozytywne, no, trenują chłopcy z zaangażowaniem. Oczywiście negatyw podstawowy jest taki, że jest ich mało, no i może ta jakość nie jest taka, jaka powinna być na trzecią ligę jeszcze.
Na dzień dobry słabe nowiny, bo Szymon Nałysnik i Paweł Kowalewski do Mrągowa. Zamiana miejsc z panem. To było zaskoczenie?
No zaskoczenie, no bo na początku rozmawiałem z prezesem, że mi mówił, że raczej nikt nie odejdzie, no to też to leżało u podstaw tego, że przyszedłem do Granicy, no mieliśmy stworzyć coś lepszego, poprawić miejsce w tabeli, powalczyć o górną część tabeli. A tu na dzień dobry dowiaduję się, że dwóch zawodników podstawowych z poprzedniego sezonu odchodzi. No nie była to miła niespodzianka.
Różne głosy oczywiście ja tu słyszałem o Szymonie, o Pawle, no ale to byli podstawowi zawodnicy, no i tak naprawdę można powiedzieć, że Granica grała gołą jedenastką i ci zmiennicy nie byli do końca wartościowi, czy równo tak samo na tym samym poziomie. I te zmiany, no musi to trochę zabrać czasu, żeby ich zastąpić. No i jeżeli mamy grać swoją młodzieżą, to na pewno trzeba się zliczyć z obniżeniem wyników, jeżeli nikogo nie uda się znaleźć na ich miejsce.
Sami zawodnicy rozmawiali z panem o swojej decyzji?
Nie, minęliśmy się, nie miałem przyjemności rozmawiać ani z Pawłem, ani z Szymonem, także zostałem tylko poinformowany o tym, że po prostu odchodzą.
Jesteśmy w trakcie okresu przygotowawczego, za nami pierwszy sparing dopiero, tak, Granicy.
Tak, tak.
Jak wrażenia po tym sparingu, bo wynik chyba taki na pierwszy rzut oka dla niedzielnego kibica dość słaby, no bo porażka jednak z juniorami.
No, to są, tam juniorzy byli, nie tylko juniorzy, zawodnicy z drugiego zespołu, no ale nie ma znaczenia, no oczywiście wynik nie był najważniejszy, ważniejsza była gra i właśnie służył ten sparing temu, żeby ten przegląd kadry zrobić, żeby mógł poznać zawodników, bo pewne rzeczy inaczej wyglądają na treningu, inaczej wyglądają w meczu, inaczej się zawodnicy zachowują, ten stres meczowy, nawet sparingowy jest taki, że no, widać, że niektórzy po prostu pewnych rzeczy nie zrobią albo się źle czują na niektórych pozycjach, mimo że grają na nich. Tak, to jest potrzebne dla mnie jako trenera, żeby można było później lepiej ustawić zespół, poznać mocne strony, no żeby no, używać później tego jako jakiejś takiej swojej broni do walki później.
Kilka nowych nazwisk pojawiło się w kadrze, jeśli się analizowało skład z tego spotkania. Co to za ludzie? Czy to w większości są juniorzy, czy może spodziewamy się jakichś transferów z zewnątrz?
Na razie to są chłopcy, którzy to są juniorzy albo zawodnicy, którzy tutaj z Kętrzyna są, więc no ja bym się chciał spodziewać zawodników, którzy wzmocnią, zastąpią przynajmniej tych dwóch zawodników, o których mówiliśmy wcześniej, że odeszli, bo to jest takie niezbędne minimum, no żebyśmy mogli wystartować przyzwoicie do nowego sezonu.
A prezesi obiecują to, że zespół będzie wzmocniony?
No, rozmawiałem z prezesem, on też zdaje sobie z tego sprawę, że ta jakość w tej chwili jeszcze nie jest taka, jaka powinna być. No i chcemy tą drużynę wzmocnić. No, prezes szuka. Mam nadzieję, że wkrótce kogoś nowego zobaczymy.
Pan jakieś nazwiska może zdradzić?
Nie, bo ja akurat się tym nie zajmuję.
Ustaliliśmy tak podział obowiązków, że ja zajmuję się trenowaniem i na tym się skupiam, żeby z tego materiału, który dostanę, wycisnąć jak najwięcej, a menadżerką się zajmuje prezes.
Do ligi jeszcze trochę czasu. Czekają nas spotkania sparingowe?
Tak, w najbliższą sobotę gramy z Węgorią. Później 31 lipca gramy z Korszami i 3 z Momrem Giżycką.
Nowy sezon to także reorganizacja rozgrywek, która też może sporo namieszać. Kibice trochę chyba się w niej gubią, ale chodzi o to, żeby zostać w górnej połowie tabeli na końcu sezonu, tak?
No ja myślę, że nie będzie tak strasznie, bo jest 18 zespołów w trzeciej lidze, no, długi sezon, dużo grania, trzeba mieć szeroką kadrę, ale prawdopodobnie z czwartej ligi awansuje tylko po jednym zespole. W najgorszym wypadku z drugiej może do naszej grupy spaść 4 zespoły. Także ja myślę, że więcej jak 5 czy 6 zespołów nie spadnie z trzeciej ligi. No tak, miejsce 10 na pewno będzie gwarantowało pozostanie w trzeciej lidze, także myślę, że to jest taki cel minimum.
Mówi pan o szerokiej kadrze, tymczasem kadra wiosną nie była najszersza, do tego dochodzą żółte kartki. Pan zdaje sobie sprawę z tego, że w Kętrzynie to jest spory problem?
Zdaję sobie z tego sprawę. No, rozmawiamy z zawodnikami na ten temat, staram się pewne rzeczy im przekazać. No niestety, wiadomo, że to musi zająć trochę czasu. Nie tylko karaniem, ale mówię, no też takim jakimś pozytywnym wpływem, bo wiem, że no niestety Granica była tym zespołem, który w lidze łapał najwięcej kartek i to się później negatywnie odbijało na grze, no bo często grała osłabiona i no, traciła punkty przez to. A no, w sparingu no, ostatnim też niepotrzebna czerwona kartka i mamy przykład tego, że to jednak nie będzie taka prosta rzecz, żeby to wykrzewić.
A ktoś z zespołu jeszcze deklaruje odejście?
No, ja jestem przyzwyczajony do tego, że tak naprawdę to zawsze między rundami zawodnicy różnych rzeczy szukają, chcą czegoś lepszego. No wiadomo, jaka jest sytuacja w ogóle na rynku pracy. Ludzie nie mają pracy i część chłopaków już dorosłych, ja już nie mówię o tych, co się uczą, ale ci, co skończyli szkoły, no chcieliby pracować i tutaj tej pracy nie ma i wyjeżdżają za chlebem. No trzeba tych ludzi też rozumieć i no, trudno mieć do nich o to pretensje. Dlatego no, ta sytuacja taka do końca nie jest klarowna i nie jest pewna. No, ja mam nadzieję, że to wszystko jakby z tej kadry, która mi odeszło, bo sobie nie wyobrażam, żeby więcej zawodników mogło odchodzić, no bo to naprawdę mógł być duży problem, żeby żeby zbudować w tak krótkim czasie coś, co mogło dobrze funkcjonować w trzeciej lidze. No ale tutaj liczę na operatywność prezesa, że uda się tych chłopców zatrzymać.
Mariusz Niedziółka to trener na dłużej w Kętrzynie?
No mam nadzieję, no. Chciałbym, bo tradycje tutaj kętrzyńskie są piękne i ja przychodziłem z takim zamiarem, żeby pewne rzeczy tutaj odbudować, żebyśmy mogli się cieszyć sukcesami i górną częścią tabeli w trzeciej lidze. Na czas pokaże. No.
Dziękuję w takim razie za rozmowę. Dziś z nami na stadionie przy ulicy Bydgoskiej był pan Mariusz Niedziółka, trener Granicy Kętrzyn. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Nie rusz.